Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bymien. A to jest kolejny materiał z Battlefielda trzy, e, z dodatku Walka w zwarciu. E, dzisiaj mapa, już wam mówię, operacja dziewięćset dwadzieścia pięć, e, w trybie e, deathmatchu. Dobra, tu poginęli moi, także e, wolę się nie pokazywać tam. Dobra. Spokojnie. Dobra, czysto. Em, e, dzisiaj sobie pograłem, e, trochę na tych mapach z dodatku i na razie moją ulubioną jest właśnie ta, czyli operacja dziewięćset dwadzieścia pięć. Mm. Całkiem spodobał mi się też tryb Mistrz Broni, ale tym razem zagraliśmy sobie Team Deathmatch, bo ostatnio pokazywałem właśnie tryb Mistrz Broni, czyli coś dla odmiany. Prawdopodobnie w następnym materiale pokażę, wow, pokażę, e, dominację, bo też jest taki tryb. Dobra. Już całkiem zapoznałem się z tą mapą, chociaż jeszcze jakoś szczegółowo jej nie znam. Dobra, w końcu coś zabiłem. Użyłam broni A U G A trzy, ee, której... której... Wróć. Inaczej. Wow. Aha, no to fajnie. Eee, niespodziewanie granat mnie tutaj zabił i to jeszcze od mojego sojusznika. No, w każdym razie A U G jeszcze nie prezentowałem w swoich materiałach. A to całkiem fajna broń, o której mówiłem ostatnio. Okej. Lubię właśnie tutaj rozgrywkę na tym parkingu. W ogóle fajny jest taki motyw, że e, na mapie widzisz tylko tych, którzy są na tym samym piętrze co ty. Bo jak już pewnie zdążyliście zauważyć, to e, kurde, jest tu kilka pięter. Okej, ale spokojnie, spokojnie.
Ten system zniszczeń i to wszystko to pięknie wygląda, naprawdę. Dobra, asysta niestety. Tam idzie już mój. A tu najwidoczniej nikogo nie ma, także pójdziemy sobie w jakieś inne miejsce. Może tą drogą. Dobra. Ciekawe, czy tam się da przejść. Nie. Niewidzialna ściana. Haha. Pewnie już mnie chciał tam z noża ciachnąć. Spokojnie. Nie drżyj się tak. Co mnie zaskoczyło, to to, że mało osób używa er pe gów, a można byłoby się spodziewać, że e, choćby na takich przestrzeniach jak tutaj, na tym parkingu, e, rakiety by latały, a wcale tak nie jest. O, to jest moje ulubione miejsce na tej mapie. Chociaż już mówiłem, że moje ulubione miejsce to jest na parkingu, a w każdym razie tutaj też jest fajnie, bo jest wielu wrogów. Za każdym razem. Wow, ktoś ma tam latarkę. Wow. Dobra. Ominęło mnie to. Oho, już ktoś do mnie szedł. Kurde, słyszę kroki. Trzeba być tu ciągle uważnym. Jest naprawdę tylu wrogów na takich małych mapach, że łatwo dać się zaskoczyć. O, tutaj jeszcze chyba nie byłem. Dzięki. Dobra, przynajmniej podniósł. Jeszcze przeprosił. No spoko. O! Ej. Jaki żal. Nie ma odbicia w lustrze. O, kibelek. <laughs> Nie no, wszystko się niszczy. Super. Dobra. Podnieśmy. No, wstawaj. No przecież dostał. Dobra, jeszcze ktoś mnie podniósł. Dobra, podniesiemy. Spoko. Jak mówiłem <clears throat> ostatnio, będę pokazywał każdą mapę z osobna. Także dzisiaj to. Jutro na przykład zaprezentuję kolejną mapę. O, to też jest ciekawe.
Widzicie na tym, e, jakby rzeczywiście na mnie spadały krople na kamerze, tak widać. Bardzo fajne niektóre efekty tutaj są, czego na przykład nie ma w Call of Duty. Okej, trochę dziwnie się zgliczował. Ale dobra, dobra, spokojnie. Nawet nieźle idzie. Chociaż przegrywamy. Dobra, tam już e, go zabili. O nie, już, już nie zdążę. O, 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 tak. Dajcie mi tę broń. To jest dopiero ciekawa broń. E, nazywa się M pięć K. I jest to jedna z broni właśnie z tego dodatku, którą próbuję właśnie odblokować. Bardzo s-, szybko strzelna i prawdopodobnie też bardzo dobra. Także zobaczymy, żebym za szybko nie zginął. Dobra. Dobra, coś, coś laguje. W każdym razie już pierwszy kill. Z tłumikiem śmiesznie brzmi. Dobra, runda się powoli kończy. Raczej to przegramy, bo dwanaście killi nie tak łatwo zdobyć. Rywale już dziewięćdziesiąt dwa. Dobra. Strzały słychać trochę, trochę w oddali, także... Wow, ale sfailowałem. Dobra, przynajmniej mnie ktoś tam uratował. Asystę dostałem. Trzeba przeładować. No tak, ta broń jest bardzo szybko strzelna i naboje bardzo szybko się kończą, tym bardziej, że ma ona tylko dwadzieścia naboi w magazynku. No nie. W każdym razie wiem, że jest dodatek do tej broni, większy magazynek, także spokojnie. Niestety przegraliśmy. A, no cóż. Co my tu dostaliśmy jeszcze? W sumie nic ciekawego. No dobra, to była taka krótka prezentacja mapy. E, mam nadzieję, że wam się podobało. E, i do usłyszenia już jutro. Na razie, cześć.